Jakiś problem szeregowi? <laughs>
Co, co ty powiedziałeś? Ci dam szeregowy, jak ci da radę tego drewna.
A co, generałem chcesz być?
Kurwa, chłopie, nie chcę być, ja tu jestem.
<laughs> Uważaj, bo Tomka zabijesz.
No to gdzie mi podchodzi, kurwa? Gdzie pod lufę podchodzi, kurwa?
Ej! Patulufę! Człowieku! Mówiłem, że będą wychodzić. I to jeden z największych już wziąłeś. No prawie. O, żebym tego ściął. Człowieku.
Weź, kurwa, proszę.
Weź nie przeklinaj, bo muszę potem montować. Nie bądź.
Weź nie przeklinaj, bo potem musisz to montować. I się do mnie dopala.
Wreszcie filmik obejrzałem, ze, ze sobą miałeś montowania, co?
Idź pan fuj. Oglądałeś?
Oglądałem.
A, w końcu. I co, nie są złe te filmiki, co?
No Seba to jest gość, który w zdaniu, które zawiera cztery wyrazy, używa cztery razy k***a.
Idź pan fuj. Człowieku, na końcu, jak już odpowiadał to całą historię, mówię, nie da się tego zmontować.
<laughs> Nie to.
Wpisałem plus osiemnaście i chuj.
Człowiek on takie pi zrobił, wiesz.
No. O człowieku. I co, fajne te filmiki, co?
Fajne, no.
No mówię, nie są nic żadne, kurwa, ani o, obelgi, ani nic. Może sobie swoje też pogadać tam z Jarkiem coś, to człowieku mamy takie bekowe akcje tam, że to koniec. A w końcu Tomek obejrzał nasz filmik. Daj ognia. Ech. O, ale leci maszyną.
Ale to jego też się zacina.
Jego się zacina, bo tam masz normalnie masz ząb i masz takie gówno, które nie pozwala zębu wchodzić cały, nie? Żeby to obciąć tak szybko.
Ja wiem, no to upierdolił.
No, <laughs> no wyciął. To wiesz, jak da za mało gazu na wejściu, to mu się zatnie. Ale jakoś tak super nie leci, może ma tępy łańcuch.
To jak on też ma, kurwa, ze trzy ten, ze trzy konie mechaniczne.
Nie, tam ma więcej.
No, sprawdzaliśmy, to on miał... A nie, dobra, bo to jest ta stara, ta...
On ma chyba z siedem czy osiem. Wie viel P S hat deine Maschine?
Ja się powiem, że pipa Rosjanin, bo do
jedenaście.
On i tak se koloryzuje te te.
poniedziałku mają wolne i wtedy zaczynają to.
No no, to pewnie siedem.
Na ostatniej mówił, na ostatniej mówił dziewięć, a wyszło, że ma cztery.
Zadzwoni do niego, niech się z nim umówi, kurwa, bo...
No. To nie popsułem ognia. On był już popsuty.
Tak.
A co jest najlepsze, to i tak mój ogień był. <laughs> No, trzeba posprzątać Volvo, co? Tam się wsiąść.
Gdzie miał problem, żeby wsiąść od pasażerem, nie?
No, mówię, tam się już wsiąść nie da. Podaj. I co, polecasz filmiki?
Dobrze to wygląda, nie?
Fajne są, wesołe, takie ciekawe. Wiadomo, z dwóch godzin trzeba zrobić dwadzieścia minut, żeby to ciekawe było. Ale fajne są.
Wczoraj wyskoczyło, jak obejrzy, zobaczy to.
<laughs> A, jednak, a, kliknę. <laughs> Oj, fajne, mówię, resztę też chcę poglądać, to się tylko pośmiejesz. Zobacz sobie te filmiki z Jarkiem, jak był sam na budowie człowiek, jak go wiertarka prawie obróciła. <laughs> Tego chłop wziął wiertarkę, jak beton miał szorować, to jest taką metalową szczotką wiertarkę. Daj wiertarkę, fu, obala go całego człowieku w tym rowie. Koniec świata.
Tam, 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 gdzie ten rów zasypaliśmy. Tam, gdzie te dechy budowali.
No.
To pod tym rowem, zanim to malowali, to tam właśnie musiał czyścić tą metalową szczotką. Dał mu wiertarkę człowieku, to to... Płakali ze śmiechu chyba.
Mm.
Możesz układać kostkę?
No, pracowałem przy kostce jakiś czas.
No, no to patrz, Tomek jest, jest brukarzem.
Nie jestem brukarzem.
<laughs> Burkarzem, tak się mówi ten zawód?
Brukarzem.
Jak? No brukarzem, no.
Brukarzem. No.
Ha, patrz. Ja znam kung fu, jiu-jitsu, taisa, jeszcze parę innych ciężkich słów.
No.
<laughs> Czy pod górką stanę, żeby dobrze popchnąć potem. <laughs>
<laughs> Zrozumiałem.
Co potem uzbierasz se kawałek, my ci trochę dołożymy jakieś sajczento se kupisz robocze.
No.
Będziesz popylał. Uzbieramy pół na pół. I będziesz sajczento se popylał do roboty, co?
Genę.
Ty, a, a ten, e, dzi- dzisiaj właśnie Cadillac wyjeżdża z tego.
Gerne, gerne!
Jak jechałem do roboty, to widziałem.
Był szukowany?
No, odpalany człowiek, upicowany. No, Cadillaca już nie będzie.
A, ajaj. Ale fajne samochody tam są.
Dłuższe to trzeba było na pół czekać, bo kurwa ten trawnik haratamy trochę jak krowa.
Trochę ta, nie?
By się nie zjebał do nas.
Hmm. No czemu ten trawnik nie odrośnie? Chuj wie.
Nie wiem. Oj.
Umiesz ciąć piłą, czy co łapę obetniesz?
Umiem, umiem.
Umiesz?
Ale ja ze wsi jestem. Takie rzeczy to wiesz.
No no.
Dzieciaka się robiło. <laughs>
To ci tu tą niebieską piłę przyniosę i sobie tą niebieską będziesz ciachał na mniejsze. Marynarzu! Idziemy po łódkę. Majtku, ja ci dam majtka. Chodź po łódkę.
Nie, nie.
Ja to muszę popłynąć.
No dobra, no tak.
Już idę. Moment.
To da się wyciągać, co? Wiadomo, że jakiś perfekcyjny to nie jest, ale da się.
No, to wiesz, te patyki one pękają, więc...
Taki.
Te gałązki. Uwaga.
Sia.
No chodź.
Hej, hej, marynarzu.
O no.
Nie, jak była ta piosenka o marynarzu?
Jezus, nie wiem.
Chciałem zostać marynarzem.
Nie wiem.
Nie? Nie. Chciałem mieć tatuaże.
Jezus,
To, to, to jest do tego, e?
Nie wiem, wydaje mi no to coś mi świta, ale...
No? Chciałem zostać marynarzem. Chciałem mieć tatuaże. Nie wiem, ludzie.
Tatuaże masz, marynarzem też zostałeś.
No i jestem kiepski Ferdek. <laughs> Poczekaj, sobie odłożę piłę. Cia. Cia.
Kurwa, łódką do roboty. Takie rzeczy tylko w Niemczech. Cia. Ach.
Tu sobie wejdź. To ci normalnie ten...
Ach.
Marynarzu!
No.
Wiesz, że łódką płyniesz w drugą mańkę.
Ja płynę na łodzi tyłem. <laughs> Ała! W oko dostałem. Ach. Chciałem zostać marynarzem. Chciałem mieć tatuaże. Ach. Ludzie, powiedzcie mi, dlaczego nagrywamy ogródki? Ja pływam na łódce, a wy nas nie chcecie tak dużo oglądać. Nie robimy patologii, pomagamy ludziom. Patologia ma po miliony wyświetleń, a my mamy jakieś drobne grosze. Także ja jestem na łódce, mam wiosło w ręce, a wy możecie wejść na nasze kolejne odcinki. Pozdro. Chciałem zostać marynarzem. <laughs> Zapłynęli. Ładnie się drzewa wyciąga?
Co?
Ładnie się drzewa wyciąga?
Chyba cię kurwa pojebało.
<laughs> Zdenerwowany kowal. Tak zwany angry kowal. <laughs>
No, angry. I am angry.
Tak. Pada deszcz. Słońca nie ma, miało być. To jest takie ładne jeziorko z tyłu. Tomek też zdenerwowany na tą całą robotę. Mówi, że on to wszystko pie... <laughs> Taką pogodę to jest nieludzkie robić. Leje deszcz. Ja utknąłem na wyspie, łódka mi odpłynęła. <laughs> Nie fajnie, co?
Nie chce mi się dzisiaj.
Mi też nie.
Robimy sobie wolno.
Dobra. Tomek, robimy co wolne dzisiaj? To nie?
No i przyjdzie taki i ci wpierdoli wszystko, nie?
No. I to ponoć ty jesteś pan Maruda, a to, to, to jest pan Maruda.
No. No, pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, kurwa.
<laughs> Życie dobrej zabawy. <laughs>
Pogromca uśmiechów dzieci. <laughs>
No, Tomek obejrzał filmik i wie, co nagrywamy, jak robimy, że tam nikogo nie wyzywamy i od razu bardziej zadowolony do pracy przychodzi. <laughs> Pewnie sobie wcześniej myślał, że kamera wyłączona, a my wyzywamy. No Tomek zapierdala, my sobie siedzimy. <laughs> A tak nie jest. Jeszcze parę drzewek, ale chuj wie, jak ja z nimi gdzieś dojdę. <laughs> Jak ja mam je obciąć? Bym potrzebował tu...
No normalnie obcinasz, potem wrzucasz tutaj.
Niż zakład...
Przechylasz ją na wyspę i tyle, no.
Dobra, ja nie dam rady, kto, kto, kto jak nie ja. Zaraz ustawię GoPro, żeby mi to nagrało.
Nie. Myślałem, że to będzie łatwiejsze zadanie. Te.
No, te oba, no.
Te i te.
No.
No to pierw te chyba, bo jest na górze. Cia. Trzeba hurtownię zrobić.
Pewnie czego?
<laughs> Filmików.
No tak.
Dobra, tyle ciężkiej pracy i się pierwsze pięć osiemdziesiąt pokazało. <laughs> Złapiesz.
Żeś to położył dokładnie w tym samym miejscu, co było.
Na oko trochę.
Dokładnie w tym samym, kurwa.
Kawałeczek dalej jest. Ale już złapię.
No tak, ale chodzi o to, czy te... No, one pękają mi, kurwa.
No i wyspa obcięta wokół. Ale to inaczej wygląda od razu. Tak pusto. A ile światła. Jeszcze tu teraz drugi most zbudowany. Kowal tam nosi, Tomek zanosi naprzód. Tutaj zbudowana jeszcze dalsza część. I trzeba jeszcze to wszystko z wody wyciągnąć. Za niedługo przyjeżdża maszyna. I nie mówię o tobie. <laughs> Tyle materiału jedzie. O, wyląduje w wodzie czy nie? Nie.
Zaraz widzę, że coś
Nie.
Co było?
było, kurwa, nie?
Coś było, no, ale nie dużo. Tylko pamiętajcie,
Z tyłu jeszcze dużo zostało?
Co?
Z tyłu jeszcze dużo zostało?
To znaczy tam?
w wodzie pewnie parę drzew, co?
Z wody.
Jeszcze to całe trzeba zmienić. Tu będzie z tym trochę zabawy. Damy radę.
Kurwa, gdzie mnie nagrywasz?
<laughs> Nie nagrywałem. Tu jest trochę tych drzewek.
No.
No, tam. Z tyłu chyba też coś.
A no okej, myślałem, że tego jest więcej.
No, no tutaj są te grube dość, nie? Z tego to będzie trochę tych opyłków.
Mm.
No za tym jest duża hołda. Za naszą hołdą. Cześć. Co tam? Ja na rybki. Jest łajba, co? Kapitan dowodzi. Hehe.
Kapitan chyba wody nabiera.
Kapitan Tonie.
Nie tonę.
Rzucić koło zapasowe. Ej. Tomek, chodź się pośmiejemy, jak on tonie.
<laughs> Nie tonę.
Teraz mam rzucić ta... Weź mu rzuć tą linę. Bo jak ja rzucę, to go zabiję.
Hehehe.
<laughs> O nie. O nie. Cyk. O, kuźwa. Rzucę go dalej. A. Tyry, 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 tyry. Mam. Chodź, chodź do bydlaczku.
Bydlaczko, jak to mały patyk jest. Ty weź go podnieś i go podaj po prostu.
Tego. O, dam radę, no. Trzymaj. Łup.
Może żebym cię nie zdjął.
No. Dobra. A, to weź stać z powrotem. O nie, idzie na dno. Najszybsza ta łódka to nie jest.
To ona jest tak szybka, jak dobrze machasz. Że machasz chujowo, to nie jest za szybka.
Mam chujowe wiosło.
<laughs> Jak, a jak to mówili? Chujowej baletnicy i rąbek u spódnicy, tak?
Tak.
<laughs>
O, bo tu wody w niej. Dobra, jak na deskę.
Idzie larwa na środku.
Na drugą stronę musicie przyjść, nie?
No czekaj, na razie jesteśmy zafascynowani patrzeniem, jak ty idziesz na dno.
Płynę.
Hopie, wyjeb się, będzie oglądalność.
Nie chciałbym. Ja pierw sam. No, łatwo. Okrągłe? Dobra. Co, pomóc wam? Sami nie dacie rady? Raz, dwa.
Idzie.
Ej, wyprostuj, wyprostuj linkę.
O kurwa!
Kurwa, Tomek jak pociągnie, to nie ma żartu.
Chłopie. Dobra. Raz, dwa, trzy.
O kurwa. Chyba parło to tutaj chyba, co?
I chuj.
No, o to chyba, nie? A, trzeba piłkę jednak. Mówiłem, że trzeba piłkę. To nie, wyciągniemy. Nie rzucaj. O jest. Dobrze, to na pół. Będzie good.
Good, good.
Good, good. To możliwe, że od pierwszej do czwartej lampy będziemy kostkę podnosili i kładli na nowo.
Jest to dobry pomysł?
Nie.
Dlaczego? Jeszcze mu umyjemy tą kostkę. Bez tego brudne.
Nie.
Dobrze będzie.
Nie zgadzam się.
Co nie? Idzie pięknie. Dobra, Feierabend.